O podsumowanie spotkania proszę trenera gości Kibu Vicuña.
Dobry wieczór. Był bardzo wyrównany mecz. Moje zdanie pierwsza połowa, my kontrolowaliśmy grę. Mieliśmy w ataku, mieliśmy dobre sytuacje, ale jeszcze raz nie strzeliliśmy. To było, moje zdanie, było mecz na strzelić pierwsza bramka. I druga połowa zaczynaliśmy to samo, nie? Wyrównane, my mieliśmy więcej piłki, więcej posiadania piłki, byliśmy blisko bramka przeciwnika, ale oni strzelili bramkę, taka, możemy powiedzieć, przypadkowa bramka. I po bramka taki był mecz, to nie było płynność gry, dużo, dużo faule, dużo, dużo serwa, małe, dla mnie małe, 5 minut było za mało. I byliśmy blisko, blisko wyrównać mecz, ale niestety nie strzeliliśmy na 1-1.
Dziękuję za to podsumowanie. Mam tutaj kilka pytań od łódzkiego dziennikarza Oskara Bugajnego z lksfans.pl. Będę czytać po kolei. Pierwsze pytanie. Przed spotkaniem nawiązywaliśmy do poprzedniego meczu w Głogowie, który można było określić mianem dramatycznego. Dzisiaj jednak ta poprzeczka została zawieszona jeszcze niżej. Czego drużynie brakuje, aby faktycznie zrealizować plan awansu do Ekstraklasy, o którym pan mówił?
Dla mnie mecz, my graliśmy, mecz był taki jak na plan, no? My widzieliśmy to drużyna Chrobry Głogów jest drużyna to dobra, dobra, dobra przygotowana taktyczna, przede wszystkim defensywne, mają bardzo dobre przejście w obronę do ataku i stałe fragmenty gry. I tak było mecz. My byliśmy dużo na połowa przeciwnika, byliśmy blisko zdobyć bramkę, przede wszystkim pierwsza połowa, nie strzeliliśmy niestety i oni strzelili. To była bramka, mecz na 1-0 albo 0-1 i oni strzelili bramkę.
Drugie pytanie. Ricardinho na boisku wygląda dobrze, jedynie do momentu, kiedy zbliży się w okolice pola karnego. W tym, jak i w poprzednich spotkaniach, miał duże problemy z decyzyjnością i wykończeniem pod bramką rywala. Wrócił już raczej do optymalnego zdrowia, czy są to zatem problemy natury mentalnej?
Nie, Ricardinho jest piłkarz, to tak, zgadzam się, to miał dobre sytuacje pierwsza połowa, nie strzelił niestety i on próbował podać na przykład do Macieja Radaszkiewicz, bo taka klarowna sytuacja, to możemy strzelić. Czasami my chcemy strzelić taki bardzo ładna bramka i są sytuacje, to Są sytuacje, to musimy strzelić, nie strzelimy. Taka była przede wszystkim pierwsza połowa, ja pamiętam jedna sytuacja Ricardinho.
Kolejne dwa pytania przeczytam pod rząd. Czy po ostatnim spotkaniu zostały wyciągnięte odpowiednie wnioski? Koral po wejściu z ławki znów schodził głęboko do środka, nie wspomagając odpowiednio waszej ofensywy w polu karnym. Podobnie sprawa ma się też ze strzałami z dystansu. Te dzisiaj można wyliczyć na palcach, gorzej ze skutecznymi próbami. Nie ćwiczycie tego na treningach?
Taka pytania ja było przed meczu i już mówiłem. Ale oczywiście, że tak, każdy mecz jest inny. Drużyna Chrobry Głogów jest drużyna, to jest bardzo pokładana taktyczna, defensywna, nie jest łatwo zdobyć sytuację. Chyba celne było, dwa celne strzał Chrobry Głogów czy ŁKS. I w dystansu próbowaliśmy. Nie zgadzam się, jeśli chodzi o Samu, ale Samu dzisiaj było bardziej blisko na bramkę przeciwnika, ale nie miał taki strzał, tak jak miał przeciwko mecze ze Skra.
I tutaj ostatnie zdanie od pana Oskara Bugajnego, tu chyba prosi bardziej o komentarz, bo to nie jest pytanie. Kolejny raz tracicie punkty na własne życzenie po meczu, który kontrolujecie i nie potraficie zamknąć w pierwszej połowie. Na myśl od razu przychodzi mecz ze Skrą, Górnikiem Polkowice czy Zagłębiem Sosnowiec.
Zgadzam się. To jest taki mecz, to wygląda, to jest mamy pod kontrolą, wygląda to jesteśmy blisko strzelić bramkę niż przeciwnika, ale nie strzeliliśmy i taki mamy problem. Nie strzelić na taki mecz, taki są wyrównany mecz, nie strzelić pierwsza bramka. I dzisiaj tak było.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś pytania z Łodzi?
Może ja zapytam, Krzysztof Sienicki, Telewizja Teja, panie trenerze, a co się stało z zespołem po stracie bramki? Bo mam wrażenie, że jak zamiast ruszyć do odrabiania strat, to już właściwie o kreowanie sytuacji było bardzo trudno.
Tak, zgadzam się. No, teraz rozmawialiśmy w szatni, to nie graliśmy to samo po stracie bramka. Próbowaliśmy, ale nie graliśmy to samo. To jest prawda, było dużo serba, dużo, dużo faul, tracisz czas. Dlatego normalne, wygrasz 1-0 i próbujesz tracić mecz i na przykład stop the game, no? Nie wiem, to jest tak jak po polsku teraz nie pamiętam jak jest, ale to jest normalne, kiedy prowadzisz grę, ale prawda jest, to próbowaliśmy, ale My musimy grać tak, to samo 90 minut i ostatnie 23 minut plus 5 minut doliczony czas nie było to samo niż przed bramką.
Artur Dębowiak, Telewizja Master. Mówi Pan o tym, że byliście blisko strzelenia bramki w pierwszej połowie. Jeśli chodzi o kontrolowanie tego, co się dzieje na boisku, być może, ale przecież tylko daliście jeden celny strzał, a Koprowski podszedł pod piłkę i uderzył mocno i celnie głową. To
Ale było dużo sytuacji, to byliśmy pole karne, na przykład ta sytuacja, to mówiłem, no, na przykład Ricardinho pole karne, było dobra sytuacja do strzału i on podał do Maciek Radaszkiewicz, pamiętam bardzo dobre dośrodkowanie, Bąkowicz, to nie wykorzystaliśmy i byliśmy bardzo bardziej my blisko, blisko bramka niż przeciwnika.
wielu trenerów też mówi o tym, że gra się o tyle ciężko w pierwszej lidze, że każdy boi się stracić bramkę, bo później przy zmasowanej defensywie nie potrafi tej bramki odrobić, dlatego nie atakuje jakoś specjalnie frontalnie, tylko stara się czekać na jedną, dwie okazje.
Mhm. No, tak było dzisiaj, nie? Meczów pierwsza liga są dużo meczów, to kluczowa jest pierwsza bramka. I my widzieliśmy to. I widzieliśmy to, czy oni strzelią pierwsza bramka, będzie bardzo trudno, ale czy my strzeliliśmy, będzie bardzo, bardzo ważne, dlatego oni wtedy musieli zmienić styl, nie? Dlatego oni wolą dać piłkę do przeciwnika i czekać na szybką tranzycję w obronę do ataku, ale jeszcze raz mówię, no, niestety nie strzeliliśmy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo za te podsumowanie. Ja zaraz zawołam trenera Iwana.
Po starcie przy tej bramce, ale jednak widać, że po prostu ofiarność, poświęcenie i gdzieś tam musimy zapłacić tą cenę, także na pewno wszyscy trzymamy kciuki, żeby to się odbiło z jak po prostu mniejszą szkodą bez operacji, ale tam jest po prostu mocno przesunięty nos i no zobaczymy, co będzie z tego, także ale na pewno w sposób, jak się poświęcił w tym momencie i uważamy, że przez to też nam się udało strzelić tą bramkę, także na 1-0. I dużo uznania dla po prostu naszego sztabu medycznego, który przy tych naszych meczach co 3 dni robi olbrzymią pracę, żeby tych zawodników jak najszybciej zregenerować i widzimy, że nam się udaje, że wszyscy są zdrowi, że wracają i to jest dla nas bardzo ważne, bo taka, można powiedzieć, niewidoczna praca jest jednak bardzo ważna i dla Za to bardzo dziękujemy jako zespół, jako sztab. Dalej, no ten pierwszy, to mecz, myślę, że jakoś cały czas był pod naszą kontrolą, jakoś tak nie, ani przy żadnym momencie nie odczuliśmy, że możemy ten mecz stracić tą kontrolę. Na początku na pewno nam się nie udawało tą piłkę utrzymywać tak, jak chcieliśmy, byliśmy zbyt nerwowi. Było dużo przestrzeni, które przed meczem, przy naszej analizie, którą robił sztab, po prostu mówiliśmy o tym, że będzie dużo przestrzeni, które trzeba wykorzystać, trochę więcej spokoju, ale jednak wiedzieliśmy to pierwszy raz, od kiedy tu jestem, od kiedy jestem trenerem, że pierwszy raz nam się udało ten mecz, który musieliśmy tak naprawdę wygrać, ten mecz wygraliśmy i to już pokazuje, że ten zespół powoli po prostu dojrzewa. Zazwyczaj w wszystkich tych latach, czyli tych 2,5 roku poprzednich, zwłaszcza w tych momentach to po prostu siadaliśmy. Gdzieś tam ten mental nie nadążał, ale widzimy, że jednak żeby zbudować zespół, żeby zbudować zawodników, jest potrzebny czas, żeby jakakolwiek osoba się zmieniła, to jest potrzebny czas i dzisiaj te po prostu więzi, które są pomiędzy tymi zawodnikami, to procentuje. I to jest to. Druga połowa. Uważam, że zmiana Denisa była dla nas też kluczowa, też potem Bochnak i Mateusz dołożyli też swoje do tego, żeby ten mecz miał jeszcze większą kontrolę. ŁKS z racji swojej jakości miał swoje szanse i gdzieś tam taką przewagę optyczną, ale widać było, że ten blok obrony dzisiaj po prostu świetnie zagrał. To tak jak wszyscy, ale zwłaszcza oni spokojni, wszystkie te jakieś momenty, gdzie ŁKS z minuty na minutę był bardziej nerwowy i zwłaszcza po tej bramce, gdzie Dominik się zachował bardzo dobrze. Dominik dzisiaj jeden z lepszych meczów tutaj tak pokazał klasę i tak mówimy z meczu na mecz, to jest chłopak, który coraz bardziej dojrzewa i dla nas jest, oprócz tego, że jest młodzieżowcem, jest dla nas zawodnikiem kluczowym. Także na pewno Mikołaj się mocno poświęcił, tak jak wszyscy, i teraz jak najszybciej te po prostu rany zamknąć i ten ostatni mecz u siebie z Widzewem rozegrać. Tyle.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania?
Czy ktoś jeszcze ucierpiał w tym meczu? Bo dużo było tych starć takich bardzo ostrych.
Tak, to jest taki moment, jest zima, boiska są grząskie i to wszystko gdzieś tam wymaga w naszych zawodnikach większy po prostu wysiłek, ale gdzieś tam uważam, że się bardzo dobrze kontrolowaliśmy to wszystko i tam nikt oprócz nikiego nie ucierpiał. Jeden pada, drugi wstaje, skakują inni, zdrowi, dalej, dalej wojna.
Trener gości mówi o tym, że to oni mieli kontrolę w pierwszej połowie, byli bliscy strzelenia bramki. Pan się z tym takim stwierdzeniem zgodzi?
Nie, myślę, że ta kontrola ich wynikała z naszych strat, z nerwowości. Może mieli jedną, dwie akcje, którą skontrolowaliśmy, ale ogólnie to wszystko wychodziło z naszych strat. Nie było tak, że oni skutecznie budowali te akcje. I nawet jak przychodzili blisko bramki, to wszystko się kończyło na jakim 20 metrem. Może jedna taka okazja, mówię, gdzie tam Michalec tak musiał po prostu reagować ofiarnie, a nic więcej. Z tego przypominam, mówię, optyczna przewaga ŁKS-u zawsze była z racji tej jakości, której oni mają, ale tak naprawdę w żadnym momencie to nie było, nie mieli takie klarowne okazje, żeby tą bramkę strzelić. Także na pewno zostajemy przy tym, co jest wynik 1-0. Znowu nie tracimy bramki u siebie, jesteśmy pewnym zespołem, nabieramy siły, ale mówię znowu, w takich momentach tylko po prostu zachować pokorę i dalej pracować, ten jeden mecz trzeba skończyć. Potem mamy taki okres zimowy, gdzie trzeba regenerować tych ludzi, biorąc pod uwagę, że będziemy mieli też dużo zajęć na sztucznej murawie, która szkodzi nie tylko tym starszym, ale tylko tym młodym zawodnikom. Także trzeba tam podejść do tego też okresu przygotowawczego z uwagą, ostrożnie, żebyśmy doszli do tej przejścia z tej sztucznej na tą naturalną, żebyśmy byli zdrowi i żeby tą wiosną też mieli pod kontrolą.
To tylko jeszcze pytanie o Widzew. Myśli pan, że Widzew zagra tak samo jak ŁKS? Czy będzie bardziej odważny, znając trenera Niedźwiedzia?
Nie, na pewno Widzew jest zespół, który w tej lidze gra bardzo odważnie, szuka futbol pionowy, czyli jak najbardziej, jak najwięcej do przodu, ile się da, najkrótszą drogą do bramki. Na pewno nie są przypadkowo na drugim miejscu, mają swoją presję, mają swoją nazwę, którą zobowiązuje. A my, mówię, my mamy swoje, jakieś tam cele realizujemy, jesteśmy bliżej tego najbliższego celu, żeby tutaj nasz priorytetowy cel, patrząc na nasze realia, żeby się utrzymać w tej lidze i to jest to. Także jesteśmy coraz bliżej, ale brakuje jeszcze 10 punktów do tego. Jak osiągniemy tych 10 punktów, to potem będziemy myśleć, co dalej, a ten moment spokojnie patrzymy na dalej. Przeskoczyliśmy dużo, dużo zespołów, aktualnie jesteśmy na 8. pozycji, ale to nic nie zmienia, ani dalej musimy, ani to, tylko po prostu dalej idziemy. To jest, ja zawsze powiedziałem na początku, to jest ta droga, którą idziemy i spokojnie dalej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo i do zobaczenia w niedzielę na meczu z Widzewem.
Dziękuję bardzo Państwu. Dobranoc.